Przez najbliższe 50 godzin będę jadła tylko i wyłącznie jedzenie z Rossmanna.
Jest to sklep, który kojarzy nam się przede wszystkim z kosmetykami, perfumami czy pielęgnacją. Jednak ta drogeria oferuje nam zdecydowanie więcej. Można tam dostać również jedzenie i napoje, a my dzisiaj sprawdzimy, czy jest tam wystarczający wybór, żeby jeść tam przez całe 2 dni. Wiadomo, nie dostaniemy tutaj ani jakiegoś pieczywa, sera, szynki, ale z tego co patrzę, jest to naprawdę duży wybór różnych fajnych, ciekawych i wydaje mi się, że nawet fit rzeczy. A to dobrze się składa, bo my właśnie idziemy na siłownię. Fajnie byłoby zjeść coś lekkiego, zdrowego, żeby mieć siłę ćwiczyć. Ej, dobra, przed chwilą powiedziałam, że nie znajdziemy tutaj pieczywa, ale jak się okazuje, to jest jego szeroki wybór. Jakieś chleby żytnie, zwykłe, pakowane w takich małych opakowaniach. I gdyby nie to, że nie mam przy sobie żadnego nożyka, to wzięłabym sobie właśnie jakiś taki chlebek i pasty, bo są na przykład tutaj takie warzywne. No ale nie mam nic takiego przy sobie, więc musimy wykombinować coś innego. Planując ten odcinek, nie sądziłam, że jest tam aż tak duży wybór fajnego jedzenia. Także przyznam, że nawet ciężko było mi się zdecydować. I powiedziałam przed chwilą, że nie wezmę żadnej pasty ani chleba, bo nie mam ze sobą noża, ale nie wpadłam na to, że mogę wziąć po prostu takie wafle ryżowe z komosy ryżowej i do tego zamoczyć je właśnie w takiej paście warzywnej. Przecież w sumie nie potrzebuję noża. Także spróbujmy, jak to będzie smakować. Jem sobie przy otwartych drzwiach, tak niby na zewnątrz, niby w aucie. Fajnie to pachnie, to jest taka pasta z żurawiną i suszonym pomidorem, a ja kocham pasty z suszonymi pomidorami. Jestem ciekawa, czy te wafle z komosy ryżowej dużo różnią się od takich typowo zwykłych ryżowych. O ja pierniczę, ale ja sobie nakruszę w aucie. Bardzo dobra pasta. I z tego, co sobie tutaj czytam, to ona ma naprawdę bardzo dobry skład, bo nie ma żadnych zbędnych dodatków, że tak powiem. Więc składowo na duży plus, ale z tego, co kojarzę, to nie była ona najtańsza. 7 zł za taki słoiczek. Nie jest to najtańsza, no ale na pewno ten słoiczek nie starczy nam tylko na jedno śniadanie, więc myślę, że nie jest najgorzej. Dobra, zjadłam już sobie 2 wafle i powiem wam, że o dziwo się najadłam, chociaż ja zazwyczaj nie mam za dużego apetytu z rana, więc jest to całkiem zrozumiałe. Na razie moje jedzonko zapowiada się bardzo dobrze. Duże polecanko dla tej pasty z suszonych pomidorów. Wzięłam sobie też oczywiście piciu, wodę na siłownię i na teraz. Także kochani, ja lecę na trening, a mi będzie bardzo miło, jeżeli zejdziecie na dół i zostawicie subskrypcję na tym kanale i zostawicie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z jedzenia. Ja jestem już, kochani, po treningu, czuję się teraz taka pełna endorfin, tak fajnie zacząć sobie rano dzień, pójść na siłownię. Czuję się teraz jak that girl, która prowadzi taki healthy lifestyle i czuję, że dzisiaj będę miała moc, ale zobaczymy, czy będę miała moc po moim drugim śniadanku, bo wzięłam sobie smoothie ananas kokos chia. To będzie chyba smakowało jak taka pina colada, tylko w takiej zdrowszej wersji. Nie piłam tego nigdy, ale to jest tak dobre. Fajne, takie gęściutkie, słodziutkie i totalnie są to moje smaki. Ale kochani, to jeszcze nie wszystko, ponieważ drugie śniadanie jest bardzo ważne, takie potreningowe. I mi z mojego śniadania zostały jeszcze wafle ryżowe. I do tego, wiecie co ja kupiłam, co ja znalazłam? To jest taki krem orzechowy. Ja pamiętam, że jadłam coś takiego, tylko w wersji nie crunchy, tylko takiej zwykłej, gładkiej. I to smakowało identycznie jak krem z Kinder Bueno, więc mam nadzieję, że ta wersja będzie smakowała równie dobrze. Smakuje to troszeczkę inaczej niż ta wersja kremu, którą pamiętam, ale moim zdaniem jest naprawdę bardzo dobra. Bardziej smakuje mi teraz jak Ferrero Rocher. Wydaje mi się, że to kwestia tych orzeszków, które są w środku, ale powiem wam, że ten krem jest naprawdę bardzo dobry. Nie jest to może najbardziej fit przekąska, bo wydaje mi się, że to ma sporo kalorii i tłuszczu, no ale byłam dzisiaj na siłowni, więc wydaje mi się, że należy mi się jakaś nagroda. I też nie można popadać ze skrajności w skrajność, tak? Bo troszeczkę przyjemności trzeba mieć w życiu, a moją przyjemnością jest na przykład dobre jedzenie. Jest już mi <laughs> bardzo zimno, więc resztę zjemy sobie w aucie, a z wami widzę się dopiero na naszym obiadku. Kochanie, idziemy w twoje ulubione miejsce.
Tak, przecudowne, uwielbiam je.
<laughs> Fajny pomysł na film. Mogę sobie przynajmniej tak bez wyrzutów sumienia iść do Rossmanna, a może nóż widelec, coś fajnego znajdę. Nie no, teraz idziemy szukać sobie jakiegoś dobrego obiadku. I ja już rano widziałam, że możemy tam znaleźć takie fajne, gotowe dania w pudełku, więc jestem bardzo ciekawa, co tam się uda znaleźć.
Tu miałeś szukać jedzenia, nie?
To też można zjeść, jeśli nie? Ale tego potrzebowałam.
Czas na obiad. Idź, idź, idź.
Mamy tutaj w sumie całą wielką ścianę takich gotowych rzeczy. Nie wiem, co bym chciała zjeść. Coś dobrego, coś dobrego bym zjadła. Ale coś z mięsem, bo widzę, to są jakieś takie rzeczy wege, a ja bym chciała spróbować coś z mięsem. I dobra, tu jest serio bardzo dużo takich fajnych i różnorodnych rzeczy. Pójdę sobie chyba w taki ryż z kurczakiem w sosie curry, bo dawno nie jadłam, a Bartek nie lubi curry, więc rzadko je robię w domu. I myślę, że nie będę potem tracić czasu na to, żeby wracać z powrotem do tego Rossmanna i pomyślimy nad tym, żeby kupić sobie coś od razu na naszą dzisiejszą kolację. Jedzonko na dzisiejszy dzień mamy. Wzięłam sobie jeszcze taką herbatkę na wieczór, żebym mogła coś pić, no bo w sumie nie mam nic tak naprawdę w domu.
No możesz wodę pić, nie?
Mogę wodę pić? Aha, a dzisiaj też kupiłam rano wodę w Rossmannie. Tą herbatkę bardzo lubię, już mi się skończyła, więc w sumie i tak spoko. Podgrzałam już sobie obiadek, jestem w sumie ciekawa, czy jest to wystarczająco ciepłe, bo właśnie nienawidzę tego w jedzeniu z mikrofali, że podgrzewam je 5 razy, żeby na pewno było odpowiednio ciepłe. Ogólnie jest ok, jest smaczne. Nie jest to może najlepsze curry, które kiedykolwiek jadłam, ale uważam, że jak za jakieś 10-12 zł takie danie paczkowane, to serio jest ok. Tylko bardzo właśnie ciekawił mnie fakt tego, że tutaj mamy takiego normalnego kurczaka, a to nie było przechowywane w lodówce. Wiecie, no mi się wydawało, że wszystko, co ma mięso, ogólnie co jest takie przygotowane, powinno znajdować się w lodówce. No ale teoretycznie jest to niby termicznie zapakowane i bez problemu może sobie leżeć gdzieś na takiej zwykłej półce. No ale tak czy siak jest to troszeczkę dziwne. Oczywiście tradycyjnie musimy sobie też troszeczkę przeanalizować skład. Wygląda on całkiem ok. Nie ma tych zbędnych dodatków i konserwantów, co oczywiście oceniamy na duży plus do naszego organizmu. I jest to taki rzeczywiście fit obiadek dla osoby, która chodzi na siłownię, taki wiesz, ryż z kurczakiem byczku. No raczej nie będzie to posiłek, który będę sobie kupowała tak dla własnej przyjemności, żeby sobie zjeść, ale jeżeli rzeczywiście jesteśmy zapracowani, mamy mało czasu i też chcemy zjeść w miarę budżetowo, to całkiem okej alternatywa. Mamy już wieczór, jest po godzinie 21. Ja już jestem czyściutka, po kąpieli, bez makijażu. Zrobiłam sobie brwi przed chwilą henną i teraz wyglądam dosyć strasznie, ale nie o tym, bo będziemy teraz robić sobie kolację. Kupiłam sobie zupę krem z pomidorów ze świeżą bazylią i ja myślałam, że to jest takie, że podgrzewacie ją, dajecie ją do mikrofalówki i jest, a to się okazało, że to jest zupa, która jest zagęszczona i trzeba dodać do niej jeszcze wodę, więc generalnie tej zupy wyjdzie bardzo dużo. Jesteś w ogóle głodny, bo ty coś jadłeś.
Nie.
Ty jadłeś jakieś sobie kupię gołąbki sobie zjadłeś.
Nie.
W ogóle co to jest za wsparcie? Powinni ze mną jeść to jedzenie z Rossmanna. Do tego jako taką zagryzkę wzięłam sobie takie wafle żytnie właśnie z pomidorami i bazylią, więc myślę, że to będzie się fajnie komponowało. I do tego mamy taki soczek Vital z Tymbarka. Ja go nie widziałam nigdy w innych sklepach, dopiero w Rossmannie. Już przyznam się, że go posmakowałam tak jakoś odruchowo, bo strasznie chciało mi się pić. I jest takie, szczerze mówiąc, bez szału. To trzeba rozwodnić praktycznie pół na pół. Pachnie trochę jak koncentrat pomidorowy, ale nie skreślamy, to może być ok. To wygląda jak sos do spaghetti, a nie zupa. W pierwszej kolejności posmakujemy sobie tego wafla, bo jestem bardzo ciekawa. Całkiem przyjemne. Fajne, czuć tą bazylię, przyprawy. Naprawdę całkiem spoko. A teraz spróbujmy tego, czego bardziej się obawiam. Zapach tej zupy strasznie mnie odrzuca. Nie wiem dlaczego, jest taka strasznie kwaśna i pachnie dla mnie po prostu jak koncentrat pomidorowy. Ale zobaczymy. W smaku też jest dosyć kwaśna, ale może ja po prostu dodałam za mało wody. Nie jest to typ kremu z pomidorów, który ja lubię, ale myślę, że on też znajdzie swoich zwolenników. Jest ok, szczególnie za tą cenę. A propos ceny, to na dzisiejszy dzień wydałam dokładnie tyle, ale warto tutaj zaznaczyć, że nie wykorzystałam jeszcze całego jedzenia, bo mam jeszcze 3/4 opakowania wafli, 3/4 kremu orzechowego, pastę z pomidorów, także tego jedzenia jest jeszcze sporo. Będę musiała to wszystko podojadać. Oczywiście zjem zupkę do końca, bo jestem bardzo głodna, ale myślę, że raczej ponownie jej nie kupię. Dzień dobry kochani, w drugim dniu. Ja właśnie przygotowuję sobie śniadanko. Wczoraj kupiłam sobie takie super musli energia. Mam nadzieję, że dadzą mi dzisiaj energię na cały dzień. Jest to taki w sumie sposób na szybkie śniadanko. Ja często jem sobie jakieś płatki musli tak po prostu na szybko. Wydaje mi się, że tutaj nie wiadomo jakiego szału nie będzie, no bo większość musli, nie oszukujmy się, smakuje tak samo. I do tego kupiłam sobie taki napój owsiany w ramach tego, żeby było jakieś mleko do tego. No tutaj, tak jak mówiłam, za dużej filozofii nie będzie. Smakują jak zwykłe tradycyjne musli. Mamy dużo fajnych dodatków. Tutaj są truskaweczki, morwa, malinki, szałwia. Jednak płatki z mlekiem roślinnym nie są moim ulubionym posiłkiem. Jest ok, jem szybciutko i zmykam na siłkę. Zaraz stąd wyjdziesz, przecież ty już jadłaś śniadanie, teraz jest moje 5 minut.
Po intensywnym treningu poszłam ponownie do Rossmanna, by kupić coś na drugie śniadanie. Postawiłam na chleb żytni i smalczyk z tofu, a dodatkowo brownie, które sprawdzimy sobie po obiedzie.
W ostatnim momencie chwyciłam sobie coś na drogę, wzięłam takiego batonika proteinowego bez cukru, także totalnie fit przekąska, ale no nie wytrzymam, żeby dojechać do domu, bo mój żołądek już błaga o cokolwiek do jedzenia. Ich chyba nigdy nie jadłam, one są od Ewy Chodakowskiej, więc zaraz sobie go przetestujemy. Ja raczej nigdy nie byłam przekonana za bardzo do takich fit batoników, bo one zazwyczaj miały więcej cukru niż te zwykłe, tradycyjne i wcale ten skład nie był lepszy, więc tak zawsze sceptycznie. Ten skład jest całkiem ok. Zobaczmy, czy w smaku rzeczywiście Będzie dobre. To jest naprawdę smaczne. Nie jest to może przykład idealnego drugiego śniadania potreningowego, ale jaką taką szybką przegryzkę, żeby nie umrzeć z głodu, to jest całkiem okej. Bierzemy się za kanapeczki. Ja nawet jeszcze nie zdążyłam się umyć ani przebrać, bo jestem już tak głodna. Mój batonik zaspokoił głód tylko na chwilę, więc próbujemy nasz chlebek. No spodziewałam się, znaczy spodziewałam. Ciężko powiedzieć, że się spodziewałam czegoś więcej po tym chlebie, bo to jest kurde chleb z paczki. W dotyku nie jest on najświeższy. <laughs> Nie wiem czemu, jak na to patrzę, bardziej przypomina mi to jedzenie dla naszych kotów niż coś, co miałabym sobie teraz położyć na kanapkę. To jest pasztet bardziej, a nie smalec. Smalec ma taką inną konsystencję, a to wygląda jak zwykła pasztetowa. Drugą kanapkę zrobię sobie z tą pastą z wczoraj, ponieważ ona, tak jak wyczytałam, może być tylko 48 godzin w lodówce, więc trzeba ją zjeść, żeby się nie zmarnowała. I tak jak mówiłam, ona jest bardzo dobra, więc ją mogę Wam śmiało polecić. Spróbujmy sobie ten chlebek z smalcu pasztetem. Ciekawe. Sam chleb smakuje, jakby był kilkudniowy, no ale umówmy się, nie spodziewałam się niczego więcej tak naprawdę po takim paczkowanym, gotowym chlebie. Chociaż było napisane, że jest świeży. Ten smalczyk z fasoli nie jest zły, chociaż nie są to moje smaki, ale myślę, że na pewno komuś by zasmakowało. Jestem trochę zawiedziona, bo miałam ochotę na taką dobrą kanapeczkę ze świeżutkim pieczywem, a dostałam takiego trochę kapcia. Ale popijemy sobie ją herbatką, tą, którą wczoraj kupiłam. Bardzo ją lubię, ale popełniłam jeden błąd. Nie kupiłam sobie żadnego słodzidła, ani miodu, ani cukru, ani chociażby ksylitolu w takiej bardziej fit wersji. I to, co muszę się Wam pochwalić, od 2 dni nie piłam kawy. Jestem tak, że tak powiem, na detoksie od kawy i aktualnie czuję się całkiem ok. Na ten moment zielona herbata fantastycznie mi ją zastępuje. Ja kończę moje śniadanie, idę się ogarnąć i zaraz będziemy przygotowywać nasze brownie. Ja już się ogarnęłam i bierzemy się za zrobienie tego jakże skomplikowanego ciasta, do którego potrzebujemy tylko olej i wodę. Kurczę, jestem tego na maksa ciekawa. Dobra, najpierw musimy ogarnąć sobie jakąś blachę do pieczenia. Czy ja mam w ogóle jakieś blachy do pieczenia? Dobra, coś tutaj mamy, ale ta blacha musi mieć odpowiednie wymiary. 20 na 20, więc musimy ją zmierzyć. Myślę, że jak będzie 20 na 15, to też da radę, także robimy. Łyżka oblizana, brownie rzucone do piekarnika, który spróbujemy sobie po obiedzie, na który zjemy sobie Joy Foods Kids, które kupiłam wczoraj i mamy tutaj makaron w sosie pomidorowym i kuskus w sosie dyniowym. Brzmi to ciekawie, są to posiłki dla dzieci. Ja zazwyczaj do takich mam trochę większe zaufanie, nie wiem czemu. Ogólnie dużo produktów kupuję takich kierowanych dla dzieci, jak na przykład szynka czy parówka. No ale dobra, zobaczymy, jak to wygląda.
Wygląda jak papka.
To wygląda troszeczkę jak takie obiadki z cateringu po prostu. Pachnie to przyjemnie. Wrzucam nasze dania do mikrofali i zaraz robimy test.
O, to jest dobre.
To jest naprawdę zajebiste. Nie spodziewałam się, że to będzie ok w smaku, ale serio jest fajnie przyprawione.
Smakuje mi bardziej, zdecydowanie bardziej niż to gotowe danie z wczoraj. No i znów moja teoria się sprawdza, dzieciowe jedzenie jest lepsze, smaczniejsze. A propos naszego brownie, to jest ono już gotowe, jeszcze takie cieplutkie z piekarniczka. Wiem, że ogólnie nie powinno się jeść ciasta ciepłego, powinniśmy dać mu ostygnąć, ale tylko takim pomalutkim kęsiku, żeby zobaczyć, jak nam wyszło. To jest właśnie to, na co miałam dzisiaj ochotę. Takie mocno czekoladowe, słodziutkie ciacho. Aby to teraz smakowało z lodami waniliowymi, o mój Boże, ale niestety Rossmann nie ma lodów.
No i dobrze, że nie ma.
Byłam dzisiaj na siłowni, więc mi się należy, tak? Poza tym mam te dni, w którym potrzebuję dopływu cukru, słodyczy, więc teraz jestem szczęśliwa. W ostatnim momencie ogarnęłam się, że muszę iść kupić kolację, bo zaraz jest 21, a ja nie mam totalnie nic przygotowane, więc podjechaliśmy sobie do klifu i jest ze mną Paulinka. I Bartek. Ale to nic nowego. Słuchaj no, czym chata bogata? Musimy wybrać coś, co będziemy mogli zjeść, że tak powiem, do ręki, zjeść tak na zimno i żeby było dobre. Po prostu. Udało mi się kupić moją super, mega pożywną kolację. Ogólnie przeszłam praktycznie całego Rossmanna i nie znalazłam nic takiego, co by mnie jakoś mocno zaciekawiło. Też nie jestem na ten moment jakoś super głodna, więc wzięłam sobie tutaj taką słodką przekąskę, orzeszki w słonym karmelu, czyli tak niby zdrowo, niby nie do końca. I do tego taki musik z gruszki. Taka duża w ogóle porcja, fajne. Ale to jest słodkie, to ma dodany cukier. Tutaj jest napisane, że to jest bez dodatku cukru. Ale to musiała być bardzo słodka gruszka w takim razie. Paula, spróbuj, proszę. Nie lubisz? <laughs> Paula za karę. <laughs> Paula nie daje aprobaty.
To smakuje jak gerberek.
Mhm. A orzeszka w karmelu słonym zjesz? Gdzie jest ten karmel niby? Oszukali mnie.
Nie, nie oszukali.
Ten karmel jest osobny?
Nie.
Nie, no teraz to się czuję oszukana. Ja chciałam zjeść orzeszki w posypce, polewie, skorupce o smaku słonego karmelu, a nie jest słony karmel osobno i orzeszki osobno. Bez sensu. No ale ten słony karmel jest dobry. Czy jestem usatysfakcjonowana z mojej kolacji? Średnio, ale takie jest życie. Mam nadzieję, że moje jutrzejsze śniadanie będzie nieco lepsze. Także do jutrka. Wybija godzina 10, przyszła pora na mój ostatni posiłek, jeżeli chodzi o ten challenge. Podsumowując całe moje ostatnie 2 dni, wybór generalnie w Rossmannie jest większy niż się spodziewałam, ale raczej nie mogłabym się tam stołować na co dzień, ponieważ jest właśnie mały wybór, jeżeli chodzi o takie rzeczy, które mogłabym sobie zjeść jako taki typowy, normalny posiłek. Jest tam bardzo dużo przekąsek, takiego suchego prowiantu, że tak powiem. Są to rzeczy dobre, zdrowsze na pewno niż te typowo marketowe, no ale co za tym idzie, są też zdecydowanie droższe. Może nawet kilka produktów ze mną zostanie, ale na pewno nie wszystkie. Jeżeli chodzi o moje śniadanko, no to mam tutaj takiego energy shotcika, który zastąpi nam kawę i herbatę i zagryzam go sobie takim crispy bread, który szczerze mówiąc nie do końca mi podchodzi, bo jest strasznie twardy, ale nie ma co narzekać, dzisiaj już będę mogła zjeść normalne jedzenie. Mam nadzieję, że Wam taki film jedzeniowy się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się niedługo. Pa, pa!